Siemano, z tej strony Golden Eleven. Dzisiaj mamy FIFA czternaście. A, i kojarzycie o, o tą piosenkę? O tą? Napiszcie w komentarzu, jak się nazywa. Przypnę wam serduszko, zasubskrybuję kanał. No i dobra, my już lecimy do odcinka. No i świetnie, wylosował nam się mecz z Atletico Madryt. No, dobra, poczekajcie, lecimy. Zaczynamy! Bo ja tu jestem jako Cristiano Ronaldo, widzicie? O, tutaj piszę wam Ronaldo siedem. No. Czekajcie, bo będzie troszkę lipa, jak y, mi się <laughs> telefon nagle wyłączy, bo wiecie, mój telefon jest taki, że nagrywam, nagle nagrywam, nagrywam, a tu komunikat wyłączanie. Wy wiecie, jakie to jest wkurzające? O, możemy mieć okazję na strzelenie bramki. No dobra, poczekajcie, ja się nadarzy jakaś sytuacja. No, jakaś sytuacja nam się tutaj szykuje. I całkiem fajnie może być, bo... A już nie ma. Ile później odebraliśmy piłkę i już ruszamy z kontrą. O, podanie do mnie i, i... Nie, nie. No, brawo. Brawo. Byłby już gol. No poczekajcie. Dobra, no co... Jak tam u was? Ja dawno nie nagrywałam. Um, no i co, no? U mnie fajnie. Fif... Pamiętacie, co wam y, dwa lub trzy miesiące temu obiecałam Fifkę czternaście i odcinek na Przybyszówki stadionie, nie? O, czekajcie, bo akcja jest możliwa. No. Brawo, brawo, kurde. Ja to tak y, troszkę, żeby ten, żeby pada nie było widać, bo to... Bo mam takiego fajnego pada i którym właśnie teraz gram. Dobra, bo yy, mam cały dom dla siebie i będę nagrywać właśnie teraz odcinek. Hehe. Nie ma babci i rodziców, więc cały dom dla siebie i mogę robić co chcę. Hehe. No więc ja mam teraz tak fajnie w tym momencie. Tylko żeby mi się ten telefon nagle nie wyłączył. Sprawdzę, ile mam procent.
Dobra, nie piszę na razie. Chociaż mnie to bardzo interesuje, bo wiesz, w trakcie odcinka no już <laughs> Cristiano Ronaldo przy piłce i dąży do strzelenia gola, a tu nagle komentarz wyłączanie. Wbicie tam jeszcze, nie wiem od ilu można robić live'y, subskrypcje, ale chyba od dziesięciu, napiszcie ile, bo chciałabym zrobić dla was takiego live'a. No. Ostatnio wysyłałam na Messengerze link mojego kanału. O, Ronaldo piłkę ma. No. Znaczy na Messengerze, że na grupie mojej. A kiedyś nawet go pokazałam na lekcji. A to był ten były kanał, ten Golden Eleven, ten co yy, były trzy odcinki z FIFA czternaście, czy z tego co pamiętam to chyba było... Nie wiem, poczekajcie. No, jak widzicie to zero zero do przerwy. Nie, to muszę tego pada tak trzymać jakoś. Hmm. Dobra, zaczynamy. Dobra. Musimy się zebrać, bo no wiecie, bez sensu jak zremisujemy. <laughs> X D. Lol. O. Ja nie mogę. Wszystko. Dobra, poczekajcie. Jak widzicie, to Real Madryt był przy piłce. Zapewne zaraz będzie. O kurde, no takie lamusy z was, że że Real a, a, Atletico strzelił. No dobra, niewielu youtuberów przegrywało na Fifie, nie? Kto tam przegrywał to? Hmm. Nie wiem, ale na pewno ktoś przegrywał. Więc to, to, to normalne, a poza tym to nie jest jakiś mecz, żeby ten... Ha, nagram taki śmieszny meczyk, wiecie? Będą się ziomki faulowali. <laughs> X D. Słuchajcie, ja mam yy, siedemdziesiąt cztery procent baterii. A pewnie zaraz będzie wyłączanie.
No. Dobra. No jeszcze, jeszcze mamy szansę na wyrównanie, a jak tak lamusy będą grali, to nie sądzę, żeby o wielki <laughs> spektakl, jak to komentator mówi. X D. Ja już staram się nagrywać odcinki tak profesjonalnie, tylko... Ej, powiedzcie mi, jak ten, nagrywać, żeby nie było widać tych całych yy, padów i... No, wiecie, jak to youtuberzy nagrywają, na przykład gramy górą i P L K D. No. To napiszecie mi, bo ja też chcę tak nagrywać, że... O, mamy szansę, mamy szansę! Ja nie mogę, jakie lamy z nas! Ale teraz to musimy, musimy się zebrać. Muszą się zmobilizować. X D. O, podaj! Ja nie mogę, co za lamy. Ej, jeszcze by było fajnie, gdyby mi się telefon rozładował, nie? Świetnie po prostu, nie? O, o szansa. Gol! Tak, jaka piękna brama w końcówce, osiemdziesiąta siódma minuta, Cristiano Ronaldo.